Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądają. Ewangeliczna czystość, której wzorem jest Jezus i Jego niepokalana Matka, do której my też jesteśmy wezwani, ażeby iść tą drogą. A przecież czystość tak jest dzisiaj wyszydzona, tak niezrozumiana, więc warto zbliżyć się jakby do tego głębszego zrozumienia tej cnoty, tej sprawności, postępować w jej praktykowaniu. Czystość odnosi się do różnych dziedzin, także do sfery fizycznej. Czyste ręce, czysta twarz. W pewnym środowisku jest problem człowieka, który się nie myje, nie śmierdzi z daleka. No nawet takie problemy nazywamy czystością. I słusznie, to gdzieś tu się coś zaczyna i coś już nam mówi o innych także wzniosłych sprawach, że nie tylko nas obowiązuje czystość fizyczna, ale także i duchowa, czystość intencji, czystość myśli. I tu nie chodzi tylko o myśli tak zwane brudne, seksualne, ale chodzi o myśli złe. Czy człowiek, który planuje zabójstwo, ma czyste myśli? No, oczywiście nie. I tak widzimy, jak ten krąg czystości się poszerza. Tak, to są także sprawy seksu, sprawy naszej płci. I można by było powiedzieć, że w tej dziedzinie sprawdzamy się jako ludzie. Jeżeli nie potrafimy zachować umiarkowania, a cnota czystości jest częścią umiarkowania, to idziemy wtedy w szambo. Wymagania czystości, wymagania panowania nad sobą, wymagania wstydu, to jest taka podpora naturalna tego dążenia do czystości. Cnota czystości jest cnotą trudną. Dobrze wiemy, jak trudno utrzymać swoje oczy, żeby były czyste, swoje ręce, żeby były czyste, swoje życie, żeby było czyste. Brud nas dopada i o tym dobrze wiemy. I dlatego potrzebujemy oczyszczenia. A oczyszczenie, które się dokonuje w sakramencie pokuty, jest w krwi Jezusa Chrystusa. Nie może być rekolekcji bez tego wezwania do oczyszczenia serca.
Co prawda uczestniczyłem, siedząc w konfesjonale niedawno w takich rekolekcjach dla młodzieży, gdzie ani jednym słowem rekolekcjonista nie wezwał tych młodych do spowiedzi. Tu się oczyszcza człowiek ze swoich win, ze swojego brudu. I dobrze wiemy, że źle jest nam w brudzie. I błogosławiona jest spowiedź, która przywraca nam czystość serca. Żebyśmy my mogli zobaczyć się w grzechu, w jakimś duchowym lustrze. To wszystko, co szkaradne, potworne, brzydkie, a potem, gdy już otrzymamy łaskę, to całe piękno duchowej czystości. W tym kierunku nas Jezus prowadzi. Żebyśmy nie trwali w brudzie, żebyśmy się podnosili. I to jest teraz ten czas oczyszczenia serca. Ja wiem, że będzie trudno, bo w tych sytuacjach, jakie mamy, niełatwo może będzie znaleźć spowiadającego kapłana, chociaż w tej i tamtej parafii słyszę, że są dyżury księży w konfesjonale, żebyśmy mogli skorzystać. Ale pokonujmy te opory i pewne przeciwności. Błogosławiony Karol de Foucauld 2 dni szedł do spowiednika ze swojej pustelni na Saharze. Takie trudności, a jednak szedł, bo mu potrzebna była absolucja, potrzebne mu było przebaczenie, potrzebne mu było oczyszczenie duszy. Czujmy potrzebę tego, żeby to wezwanie do tego, żebyśmy byli czystymi, żebyśmy stanęli przed Bogiem z czystymi rękoma, bez zabrudzenia krwią, krzywdą ludzką, niewdzięcznością. Niech to wezwanie pozwala nam się podnosić nieustannie i iść najprostszą z dróg przez pokorę, przez pokutę do czystego serca, które nam ofiarowuje Jezus.
Czystość, piękno ducha. Nawet najlepsze czyny spełniane w złej intencji, by pokazać swoją wyższość lub skłonić kogoś do złego, tracą swoją szlachetność. Są jak robaczywe jabłko albo jak skrwawiona szmata, jak mocno mówi Pismo Święte.
Intencja jest sercem czynu. Dlatego wielcy mistrzowie ducha kładli tak wielki nacisk na czystą intencję, żeby czynić wszystko na większą chwałę Boga, a nie dla własnej chwały. Najlepszą intencją, która ożywia czyny, jest miłość. Ona nadaje im najwyższą wartość i blask. Warto się o taką intencję starać, a wystrzegać się motywów małych i podłych, bo one rodzą takie same czyny. Czystość ducha nie należy sprowadzać do spraw seksu, ale w tej dziedzinie ona ma się szczególnie wyrazić. Dziś świat i media nie cenią tej cnoty i ośmieszają ją, ale to nie przekreśla jej piękna. Gdyby ktoś nam przygotował posłanie na nocleg i dał brudne, używane wiele razy prześcieradło, co byśmy o nim pomyśleli? Ofiarując siebie drugiej osobie w miłości, nie możemy dać tylko nędznych, zużytych resztek, ale całą świeżość i piękno duszy i ciała. A tego strzeże cnota czystości. Dlatego Kościół ma odwagę w imię Chrystusa zobowiązywać narzeczonych do czystości przed ślubem, bo jeszcze ich Chrystus wzajemnie sobie nie oddał jako męża i żonę. Nie mają prawa do pożycia. To jest trudna cnota, ale gdy jej brak, wszystko się w życiu wywraca i komplikuje nieraz dramatycznie. Młodzi muszą dojrzewać jako mężczyzna i kobieta i rozumieć, że seks ma sens tylko jako wyraz miłości i wspólnoty życia, które pragnie potomstwa. Gdy rozpoczynają pożycie wcześniej, ślub jest wtedy wielkim kłamstwem, bo oni już byli małżonkami dawno. Od tego tak łatwo przejść do niewierności, także w małżeństwie. Ale to jest grób miłości. Prawda o miłości jest taka, że jest ona związana z odpowiedzialnością, że nie jest tylko zespoleniem ciał, ale zwłaszcza dusz, że nikogo nie wolno traktować jako przedmiotu i narzędzia rozkoszy, że prawdziwa miłość nie jest tylko na dziś, ani na tydzień, ale na stałe. Miłość to o wiele więcej niż seks.
Trzeba dbać o swoje ciało, ale jeszcze bardziej o swoją duszę. Nie tylko w naszym ciele są złogi, które trzeba przez właściwe odżywianie jakoś wyeliminować, zwłaszcza przez post. Ale i w naszym duchu są złogi zła. I te trzeba poddać miłosiernemu spojrzeniu Pana Jezusa. W czasie Paschy będziemy słyszeli to wezwanie: wyrzućcie stary kwas. Macie być przaśni. To jest wezwanie do odnowy, do tego, żeby to wszystko, co złe, co nas gnębi, co gnębi także innych, żeby to wyrzucić, nasze złe myśli, nasze pretensje, nasze zacietrzewienie. Wyrzućcie stary kwas, gniewy, różne wspomnienia złe. Wyrzućcie stary kwas, żebyście się stali nowym ciastem w Chrystusie. Tego życzę sobie i wszystkim. Amen. A na zakończenie rekolekcji udziela się błogosławieństwa ze wszystkimi łaskami, jakie Kościół tu do tego błogosławieństwa dołącza. I ja chcę również wszystkim błogosławić. Mam w ręku krzyż, który otrzymałem od papieża Jana Pawła II na moją pracę misyjną, rekolekcyjną. I tym krzyżem błogosławię wam wszystkim. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Jeszcze chwila modlitwy, nie może jej zabraknąć. Bardzo was proszę o to, byśmy się chwilę pomodlili za świętej pamięci księdza Piotra Pawlukiewicza, mojego ucznia. Niedawno był jego pogrzeb. Boże, Ojcze miłosierny, przyjmij tego siewcę Słowa Bożego, tego, który Ci służył przez 60 lat swojego życia. Przyjmij go do swojego królestwa, gdzie Ty, zmartwychwstały Pan, królujesz i żyjesz i nas wszystkich tam kiedyś przygarnij w swoim niebie przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Szczęść Boże.